Witajcie widzowie YouTube'a. Teraz wam pokażę bazę na Marsie. Tutaj mamy taką makietę, o, powierzchnia Marsa. I to jest taka kopuła, pod którą będą żyć ludzie. Będą tam sadzone też rośliny różnego typu oraz mieszkania. O, mamy trawę, nazbieram trochę trawy. O, i wsadzimy to pod kopułę. Pod kopułą jest bardzo po prostu atmosfera taka jak na Ziemi, ciśnienie, warunki do życia i tak dalej. Rośliny będą tworzyły tlen i będziemy mogli hodować rośliny na Marsie. Taka kopuła ma chronić nas od niskiego ciśnienia i od promieniowania słonecznego. Od promieni tych po prostu promieniowania. O. No i po prostu tam będziemy mogli mieszkać kiedyś w przyszłości. Jak? O, Mars będzie zastępować nam Ziemię kiedyś. Jak będzie jakiś kataklizm, tam będziemy mogli zrobić sobie taki domek i hodować roślinki. O, tu powierzchnia Marsa to jest taka deska. Czekajcie, może z innej perspektywy to nagram, żeby to tak wyglądało w przybliżeniu. O, i to taka deska jest. Stara wiórowa, ale tak mniej więcej chciałem marsjańskie środowisko odwzorować. O, i to jest właśnie taka kopuła na Marsie. O, czekajcie, może posprzątam dookoła, żeby zrobić sobie na miniaturkę. O, moment, momencik. Posprzątam dookoła, bo przecież na glebie marsjańskiej nie rosną. O. Gdzie, bo tutaj jest gościu, który nie umie się zachować. Laczki. O, wylądował właśnie statek Marsja. O, tak będzie wyglądał pojazd. Po prostu takim pojazdem będziemy ludzi tu ładować w to i normalnie zleci koło tej kopuły.
Gorzej jak leci tu.
Nie zdeptuj tego, bo to jest fajne. No nie zdeptuj, bo to jest Daniela od Lizaka. I to jest, o, i schodzenie, i ludzie se tam normalnie będą wchodzić do tej kopuły. I sobie będą mieszkać. A taki wielka stopa przyjdzie, stopnie i zrobi trzęsienie ziemi na Marsie. O, zobaczcie, trzęsienie ziemi na Marsie. O, właśnie. Rozumiecie? Płyty tektoniczne mówią, że Mars jest ten. Zobaczcie, że mocny jest, no. Kopuła się wywróciła i wszyscy poumierali. Wypadek się zdarzył, niestety. Ale dobrze, ja już posprzątam te środowisko. O, jeszcze tak zrobię. Dobra, to by było wszystko o życiu na Marsie.
Ja zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne i zapraszam do oglądania innych filmików właśnie na moim kanale.
14% to jest max.
40?
14. Mniej nie będzie. To już jest... To musiało być w jakimś kurwa, wiesz... Na